Dom po rodzicach i nagle wojna między rodzeństwem. Nikt tak nie potrafi pokłócić się o spadek jak rodzeństwo, które kiedyś dzieliło jeden pokój. Rodzice zmarli bez testamentu, dzieci dwoje. Jedno mieszkało z mamą do końca życia, opiekowało się nią, płaciło rachunki, zawoziło do lekarzy. Drugie od lat za granicą, nie było go, nie pomagało, a teraz oczywiście chce połowę spadku. I to nie w naturze, tylko w gotówce. Prawo jest w tym bezlitosne. Dziedziczenie ustawowe to w takiej sytuacji dziedziczenie porówno i nie ma znaczenia, kto był bliżej, kto się bardziej starał, kto spędził z rodzicem więcej czasu. Chyba że udowodnisz jakieś nakłady na majątek spadkowy, faktury za remont i tak dalej. Wtedy można żądać rozliczenia. Ale emocje tutaj nie mają żadnej mocy dowodowej. Ludzie naprawdę myślą, że sądy kierują się sercem. Nie. Sąd kieruje się przepisami, dokumentami, faktami i dowodami. Dlatego zanim wybuchnie kolejna rodzinna wojna, warto porozmawiać, spisać testament albo zrobić umowę dożywocia. No bo prawo potrafi być zimne, ale jeszcze zimniejsze potrafią być rodzinne konflikty. W sprawach spadkowych wygrywa nie ten, kto ma serce, tylko ten, kto ma rację w dokumentach. Masz pytanie o spadek albo zachowek? Zostaw je w komentarzu, odpowiem na najciekawsze przypadki. Być może kolejny film będzie odpowiedzią na Twoje pytanie. A jeśli chcesz załatwić wszystko z głową, napisz do mnie, ja pomogę Ci to wszystko poukładać. Sprawdź moje e-booki, które pomogą Ci uniknąć błędów przy spadkach, zachowkach i przy L cztery. Zamówienia możesz składać poprzez link. Link jest w profilu głównym, a w sklepie dostępna jest też nowość. Wzór pozwu o zachowek. Jest on gotowy do użycia. Dostaniesz go w P D F-ie, ale jeżeli napiszesz maila, to oczywiście prześlę Ci go w wersji edytowalnej i też w tej sytuacji możesz liczyć na moją pomoc przy wypełnianiu. Nie zapomnij obserwować profilu po więcej.